No tak, gdzie znaleźć książki po angielsku i skąd je brać? Dla osób, które są, wiecie, że tak powiem, z młodszego pokolenia, są ogarnięte, no to myślę, że to nie sprawia problemu, ale rzeczywiście dużo osób uczących się, no, może mieć problem z tym, jak dotrzeć do dużych ilości materiałów takich po angielsku. Także słuchajcie, jeżeli chodzi stricte o książki, no to najłatwiej jest znaleźć sobie daną książkę, no przetłumaczyć sobie tytuł albo spytać czata GPT, jak ona się nazywa po angielsku, no i wpisać sobie PDF i generalnie jakby dużo tych PDF-ów jest wszędzie w necie, także bez problemu da się takie PDF-y znaleźć. Jeżeli nie wiecie, co to jest PDF, ani jak coś takiego pobrać, są takie strony jak, nie wiem, Scribd czy archive.org. Jeżeli nie ogarniacie tego, no to najlepiej ja bym proponował poprosić kogoś stosunkowo młodszego z waszej rodziny, kto jest ogarnięty w tego typu klimaty, pokazać mu to wideo, żeby wam tak naprawdę po prostu pomógł. A poza tym, no to YouTube, TikTok, wiadomo, jeżeli macie jakieś materiały po angielsku, czy wpiszcie sobie coś po angielsku, obejrzycie 3-4 wideo w tym języku, to już wam zacznie pokazywać więcej nagrań, bo jakby algorytm tych social mediów załapie, że szukacie czegoś w języku angielskim i zacznie wam pokazywać. To jest generalnie jakby najlepszy sposób tutaj na przestawienie tego algorytmu.